W ostatnim filmie pokazałem Wam strategię, jak możecie zacząć dropshipping w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i następnego dnia dostałem już mnóstwo wiadomości odnośnie tego, że zaczęliście działać, że zaczynacie generować wyniki sto, dwieście czy nawet pięćset dolarów za pomocą płatnej strategii, którą przedstawiłem w tym filmie, więc gratulacje, brawo dla Was, że wzięliście się w garść i zaczęliście działać. Natomiast dzisiaj film przeznaczony bardziej dla osób, które nie wiedzą i zatrzymały się na etapie wyboru produktu. Pokażę Wam dziesięć propozycji produktowych, które aktualnie dobrze działają, przeglądniemy sobie ich sklepy internetowe, wyniki, które generują, no i jak możecie te produkty wprowadzić do siebie na sklep i zacząć sprzedawać w dropshippingu. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami, i zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy sobie do konkretnych produktów, chciałbym odpowiedzieć na bardzo często zadawane przez Was pytanie, czyli skąd te produkty brać, żeby wysyłać do klienta. Bardzo prosta sprawa, w tym momencie mamy o wiele więcej rozwiązań niż tylko AliExpress, który ma duże czasy oczekiwania. Możemy na przykład wykorzystać AutoDS-a, gdzie do Stanów Zjednoczonych te wysyłki już są nawet dwa trzy dni, nawet jeden dzień, tak jak tu widzimy, czasami troszeczkę więcej w zależności od tych produktów, które sprzedajemy. Możemy oczywiście sobie sprawdzić do innych krajów, jak ta wysyłka wygląda. Temu ma aktualnie bardzo krótkie wysyłki, jeżeli robicie to w Polsce, możecie wziąć na przykład te produkty, sprzedawać z Allegro, czy też z innych jakichś polskich hurtowni. Możecie oczywiście również nadal z AliExpressu sprzedawać. Często tutaj już te wysyłki są o wiele lepsze, nawet pięć dni i ten produkt dochodzi do waszego klienta. Oczywiście są to działania na samym początku, tak aby szybko przetestować produkt, sprawdzić, czy będzie się sprzedawał. Później można już ten produkt czy do siebie w większych ilościach zamówić, czy zatrudnić jakiegoś dropshipping agenta, czy na przykład współpracować z jakimś prywatnym dostawcą. O tych tematach będę mówił o wiele więcej w przyszłości, natomiast teraz przejdźmy sobie do konkretnych produktów. Pierwszy produkt jest bardzo prosty, jest to taka kula, w której mamy jakąś planetę i ona jest podświetlana. Na TikToku robi to olbrzymie wyświetlenia, jest to bardzo proste do nagrania, więc zamówienie tego i nagranie jest mega, mega łatwe, a zobaczcie, jakie wyniki robią te filmiki, więc zaczęło to się dopiero wybijać i w ostatnich tak naprawdę trzydziestu dniach zaczęło to osiągać jakieś większe wyniki, czyli ponad sześć tysięcy dolarów sprzedanych produktów, gdzie tak naprawdę od dwudziestego szóstego grudnia ten produkt jakoś bardziej się sprzedaje. Jeżeli chodzi o sklep internetowy, jest bardzo prosty. To, o czym mówiłem w ostatnim filmie, tak naprawdę nie mamy za wiele tutaj elementów, ale są te, które są najważniejsze i dzięki temu ten produkt faktycznie się sprzedaje. Mamy tutaj jakieś elementy ofertowe, praktycznie jeden tylko jakiś tam opisik pokazujący funkcjonowanie tego produktu. No i w takim przypadku w sumie nic więcej nie trzeba. Drugi produkt jest równie prosty jak ten pierwszy, czyli jest to po prostu zamknięta łódka w jakimś szkle, czy plastiku, czy, czy czymkolwiek innym i ona jest łódką, która się nigdy nie zatapia, czyli nigdy nie wpadnie gdzieś tam do tej wody. Na TikToku dosyć fajnie jest to przedstawiane i każdy próbuje, później kupuje, żeby próbuje zatopić tą łódkę, więc jest to dosyć ciekawy pomysł. No i mamy tutaj również w ostatnich trzydziestu dniach ponad sześć tysięcy dolarów zarobione z tego produktu. Jest to mega prosty produkt do nakręcenia, więc również bardziej w tą stronę bym szedł, czyli nawet zamówić ten produkt do siebie i próbować się bawić tym na TikToku, nagrywać to w Polsce. Myślę, że dosyć fajnie może się to sprzedać. Jeżeli chodzi o jakieś reklamy płatne, oczywiście później, natomiast nie ma tu jakiegoś takiego konkretnego rozwiązania problemu, stąd tym bardziej bym się na razie pobawił na TikToku organicznym, ewentualnie później właśnie pójść w te reklamy płatne, jak już będziecie mieli materiał, który wygeneruje jakieś większe wyświetlenia. Trzeci produkt jest już bardziej z tych produktów, który robi olbrzy-, olbrzymie wyniki. Ten produkt już pokazywałem jakiś czas temu na, w takim zestawieniu właśnie produktów, który warto sprzedawać. W ostatnich dziewięćdziesięciu dniach zrobił dwadzieścia cztery miliony dolarów przychodu, natomiast no tutaj zahaczał o grudzień, gdzie dziennie nawet po czterysta tysięcy dolarów robili. Tutaj jest mniejszy spadek, jest spadek trochę, natomiast to też, żebyście się nie zrazili, ponieważ tym spadkiem jest na przykład trzy tysiące dolarów w dziesiątego stycznia. Jest to produkt, który super nada się teraz aktualnie do sprzedaży pod walentynki, jeżeli chcielibyście na przykład coś zacząć. Tak więc akurat ten jeden tutaj robi, no tutaj wszystkie tak naprawdę robią jakieś wyniki, tak więc wybrać, ale najbardziej mi się chyba podoba właśnie ten, który aktualnie tutaj jest, z taką ala wieczną różą. Ten sklep internetowy właśnie bardzo duże wyniki na tym produkcie robi. No i uważam, że jest to odpowiedni produkt właśnie teraz na walentynki i na przykład Dzień Kobiet, także troszeczkę dłużej możecie go sobie posprzedawać. Kolejny produkt jest ciekawą nowością na rynku, ponieważ widzę, że coraz więcej ludzi sprzedaje podobne produkty, działające na podobnej zasadzie, natomiast troszeczkę inaczej wyglądające. Wybrałem ten sklep, dlatego że nie dość, że w ostatnich trzydziestu dniach właśnie wygenerował spore tutaj wyniki, bo sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, to mnie tutaj przyciągnął sam design tego produktu, bo jest naprawdę dosyć fajny i tu widać, że marka jest mocno rozbudowywana, natomiast ten produkt służy do tego, żeby w jakiś sposób uregulować swój oddech, w wyniku czego lepiej będziemy się czuli, będziemy, zwolnimy jakieś tam akcje serca i tak dalej, w sensie no, jakoś to tak pozytywnie wpływa na człowieka. Sam jakiegoś większego researchu nie robiłem, natomiast widzę, że tego typu produkty zaczęły coraz bardziej się sprzedawać i są różnego rodzaju designy, różnego rodzaju ułożenia tego, więc myślę, że w Polsce też taki produkt zacząłby fajnie działać, ale myślę też, że jest duży potencjał właśnie w reklamach płatnych tego produktu na TikToku, ponieważ mamy rozwiązanie tutaj jakiegoś problemu. I myślę, że ten problem jest aktualnie w naszym społeczeństwie bardzo duży, stąd też zwolnienie troszeczkę i uspokojenie swojego oddechu za pomocą tego produktu jest dosyć fajną opcją. Pewnie niejednokrotnie widzieliście jakieś łóżeczka dla zwierząt, w tym przypadku mamy łóżeczko dla e, ludzi, czyli troszeczkę większą wersję tego popularnego łóżeczka dla zwierząt, które tam miało je, im pomagać się wyciszyć i tak dalej. Akurat ten sklep internetowy jest bardzo dużą marką w tym temacie i no niestety jakby w ostatnich dniach jest ta sprzedaż troszeczkę mniejsza. Nie wiem, co się tam podziało, ale dlaczego mówię, że nie wiem, co się tam podziało i dlaczego jest w tym zestawieniu? Dlatego, że jak patrzyłem na Exploding Topics, to temat właśnie tego łóżeczka dla ludzi zaczął się powiększać, czyli Ten trend zaczyna się zwiększać. Jest on naprawdę bardzo duży, stąd też myślę, że tutaj jest to produkt, który warto byłoby wejść. W Polsce tego tematu w ogóle nie widziałem. Te łóżeczka są troszeczkę droższe, ale myślę, że w jakiś sposób fajnie przedstawione miałyby tutaj dosyć duży sens. Jeżeli chodzi o stronę internetową, no to tak jak wspomniałem, jest to już duże, dosyć duża marka. Ma jakąś tam przerwę, widać, że nie wiem, nie sprzedają, ale podejrzewam, że to bardziej chodzi o jakieś inne działania, dlatego że jeżeli mamy tutaj zero dolarów, a tu wcześniej się dosyć mocno sprzedawało, to może jakoś wyprzedały się te produkty albo coś, no tutaj już zaczęli znowu coś tam generować. Stąd też myślę, że jest to również fajny produkt, którym można byłoby się zainteresować. Ten produkt również ma dosyć ciekawe zastosowanie. Pewnie jak spojrzycie na ten materiał wideo, który teraz oglądacie, to będziecie widzieli, o co chodzi. A ogólnie tego typu rzeczy zaczęły się coraz lepiej sprzedawać, pomimo iż znowu mamy tutaj jakiś tam spadek tego trendu. To wszystko i tak czy siak generowane jest na podstawie materiałów darmowych tylko i wyłącznie na TikToku, czyli w ostatnim, w ostatnich trzydziestu dniach jest to ponad siedem tysięcy dolarów. Tak więc ja widziałem bardzo dużo różnych tego typu produktów. Myślę, że ten temat będzie się również gdzieś tam rozwijał mocniej, stąd też myślę, że jest to coś, coś fajnego, ciekawego. Też łatwo jest to przedstawić, mamy rozwiązanie problemu. Nie wiem, czy to łatwo pójdzie na TikTok Adsie, natomiast jeżeli chodzi o takiego zwykłego TikToka, ma to jak najbardziej bardzo duże zastosowanie i myślę, że znajdzie się duża grupa odbiorców, która, która gdzieś polubi ten temat, zwłaszcza że są to osoby, które lubią kupować właśnie tego typu rzeczy, aby ułatwić w jakiś sposób tą czynność, którą gdzieś tam na co dzień robią. Tak więc myślę, że również jest to produkt bardzo prosty, który można w bardzo prosty sposób pokazać i dosyć fajnie może się sprzedawać. Teraz mamy produkt bardziej związany z motoryzacją, z samochodami. Również produkt, który tylko i wyłącznie jest sprzedawany za pomocą reklam darmowych, czyli nagrywania różnego rodzaju filmików. Zobaczmy, te wyniki są naprawdę spoko, jak na to, że ktoś wrzuca po prostu jakiś jeden filmik dziennie. Myślę, że jest tutaj duże rozwiązanie problemu, stąd też jest tu potencjał na reklamy płatne, czy to od razu pójście na reklamy płatne, wykorzystując te materiały, czy też później reklamy płatne, ponieważ nawet zobaczmy ten sklep internetowy, on praktycznie no tutaj się nic nie dzieje. To jest tak prosty sklep internetowy, a mimo wszystko się tu sprzedaje, więc musi być tutaj jakieś faktycznie rozwiązanie problemu, które jednak sprawia, że te osoby decydują się na zakup tego produktu. No i jest to dosyć fajny produkt taki, że można zbudować z tym naprawdę dobrą markę. Nie wiem, czy w dzisiejszym świecie mm, trzeba by było zidentyfikować obszar, w którym faktycznie jest potencjał na ten produkt, bo wydaje mi się, że w większości to połączenie gdzieś tam jest, natomiast pewnie w jakiś sposób niektórzy mają jeszcze z tym problem, stąd też takie urządzenie myślę, że właśnie rozwiąże ich problem, stąd też bardzo spoko i Tylko tutaj trzeba pomyśleć o tym, czy faktycznie macie na przykład samochód, żeby to nakręcić, czy cokolwiek innego, więc to są takie rzeczy, dlatego musicie o tym pamiętać, ale reklama płatna tutaj z wykorzystaniem chociażby do tej pory puszczanych przez kogoś materiałów jest jak najbardziej ok. Mega ciekawym produktem, który widziałem, już wszedł na rynek polski, w sensie takim, że ktoś już to robi w Polsce, już nie pamiętam, jaki to tam był sklep, natomiast jeden z takich większych sklepów, który widziałem, jest właśnie ten Freeze Display. Pewnie już przeglądaliście TikToka, nieraz widzieliście właśnie taki produkt, w którym możecie wsadzić cokolwiek tylko chcecie i to tak jakby zamraża ten produkt, zresztą widzieliście to na filmiku przed chwilą, zamraża ten produkt i w dosyć fajny sposób można przedstawić na przykład swoją kolekcję monet, czy kolekcję zegarków, czy kolekcję tak jak tutaj na przykład Hot Wheelsów, więc mamy tutaj jakieś fajne rozwiązanie problemów, fajny sposób przedstawienie, bardzo fajnie do kolekcjonerów czegoś możecie to sprzedawać i takie osoby bardzo często kupują tego typu produkty, żeby wyróżnić swoją kolekcję czegoś, stąd też jak najbardziej dosyć fajny produkt. On jest trochę tani, wiadomo, że nie możemy go sprzedawać nie wiadomo za jakie pieniądze, dlatego warto zrobić jakieś takie bundle, czyli na przykład, nie wiem, zrobić właśnie wersję, że trzy na przykład sztuki ktoś kupuje, albo można wybrać sobie tutaj czy dziesięć, czy pięć, czy piętnaście, w wyniku czego po prostu więcej będziecie tego profitu dostawali. No też myślę, że osoba, która ma jakąś kolekcję czegoś, będzie kupowała więcej niż jedno, tak więc tutaj jest to dosyć fajny produkt, który nie ogranicza się tylko do jednej sztuki. Tutaj dziwne rzeczy trochę się dzieją, nie wiem, jednego dnia mieli tu cztery i pół tysiąca dolarów, może jakąś kampanię puścili, nie wiem, co zrobili. Tutaj troszeczkę gorzej to wygląda, natomiast tych sklepów, które to sprzedają, jest mnóstwo i, i każdy z nich gdzieś tam generuje naprawdę dosyć duże wyniki. To też jest wszystko na podstawie darmowego marketingu, stąd potencjał na przykład do ruszenia z reklamami płatnymi jest naprawdę bardzo duży. Czy zrobienia to jeszcze w Polsce, bo tak jak mówię, chyba z jedną czy dwie osoby widziałem, które to robią i też tylko nagrywają materiały, ale one już też mnóstwo mają wyświetleń. Te osoby też to robią na podstawie tego, co działa za granicą, więc bo praktycznie do jeden do jeden te filmiki kopiują, tylko gdzieś tam w swoim własnym otoczeniu, dodając jakieś swoje własne rzeczy, tak więc myślę, że produkt naprawdę bardzo duży potencjał ma. Mam wrażenie, że tej marki nie muszę nikomu przedstawiać, ponieważ jest bardzo popularna i mamy tutaj wygenerowany w całkowitym funkcjonowaniu tego sklepu, tam nie wiem od którego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czterdzieści sześć milionów dolarów, gdzie tylko i wyłącznie w ostatnich trzydziestu dniach ten sklep wygenerował dwanaście milionów dolarów. Stąd też jest to naprawdę bardzo duży potencjał. Widzę, że powstaje bardzo dużo tego typu marek, zarówno w Polsce, jak i za granicą, ale nadal uważam, że jest tam miejsce na to, żeby się przebić, zwłaszcza że jest to naprawdę bardzo proste, żeby coś nagrać. Jest to potencjał TikTokowy. No tutaj akurat wziąłem tą markę, ona jest no, największą w tym temacie, więc tutaj też sklepu nie będę omawiał za bardzo, bo to jest profesjonalnie stworzony sklep, który ma zresztą współpracę z jakimiś większymi markami, takimi jak Disney, Harry Potter, Stitch, Disney i tak dalej, czy Barbie, czy D C, więc tu akurat jest dosyć mocna przebicie, natomiast widzę, że za granicą mimo wszystko jest dużo marek tego typu, które znajdują jakichś swoich klientów. W Polsce zaczęły powstawać tego typu marki, natomiast myślę, że właśnie jak znajdziecie jeszcze jakieś fajne wzory, czy fajnie, w fajny sposób to przedstawicie, to ten temat jest aktualnie na takiej fali, ze względu chociażby na to, że mamy jednak zimę, tego typu rzeczy się właśnie teraz sprzedają. No i nie ukrywajmy, że są walentynki, Dzień Kobiet, więc tego typu rzeczy na pewno będą się sprzedawały teraz mocniej, stąd też myślę, że jest to też duży potencjał na to, żeby nawet zareklamować sobie na TikToku i, i spróbować to sprzedawać. I ostatnim produktem na liście są, jest produkt, który jest przeznaczony może dla trochę leniwych osób na przykład, więc mamy też rozwiązanie jakiegoś problemu. Chodzi o to, że są to skarpetki, z którymi możemy wyjść na zewnątrz, czyli jeżeli nie chce wam się na przykład gdzieś musicie szybko podskoczyć, nie wiem, musicie przejść przez jakieś miejsce, w którym musielibyście ubrać buty, no to mając takie skarpetki nie musicie tego zrobić, tylko po prostu wchodzicie, idziecie na zewnątrz z tymi skarpetkami, później przychodzicie do domu. Nie wiem, jak to w praktyce wygląda, bo wiadomo, że będzie to brudne, natomiast w jakiś sposób faktycznie to działa i generuje dosyć duże rezultaty. To jest jeden ze sklepów, który widziałem, sprzedaje taki produkt, taką ideę, natomiast jest tego troszeczkę więcej. Też widzę, że w większości bazują na TikToku organicznym, jakoś tam trochę wcześniej bazowali też na jakichś płatnych reklamach, stąd też ogólnie produkt myślę, że fajny, osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów w ostatnich dziewięćdziesięciu dniach. No tutaj widać ten spadek, natomiast myślę, że nadal gdzieś tam będą z tym produktem działali, zwłaszcza że ten spadek właśnie wynikał bardzo możliwe z wyłączenia reklam w tym miejscu, bo może po prostu już było za blisko świąt i nie chcieli tego sprzedawać. Natomiast myślę, że nadal ja widziałem, patrzyłem po sklepach, to nadal te produkty się sprzedają i jest aktualnie taka pora też na, myślę, tego typu produkty, stąd też również dosyć fajny pomysł i bardzo prosty w przedstawieniu, ale możecie też na przykład spróbować z reklamami płatnymi, biorąc jakiś taki materiał wideo i próbując tam właśnie coś przetestować ten produkt, stąd też myślę, że jest to dosyć fajna opcja TikTokowa. I to by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać, co uważacie o tej liście tych produktów, czy któreś z tych produktów was przyciągnęły, może któryś z nich już sprzedajecie, może macie jakieś wyniki, oczywiście pewnie nie pochwalicie się tym. Natomiast mimo wszystko dajcie znać, czy materiał był pomocny, zostawcie jakąś łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby być na bieżąco i słyszymy się następnym razem.